Byłyśmy pierwsze, <laughs> przepraszam, my nie gramy w takie karty.
Rzecz, wiesz, ja przeczytałam kilka książek na temat
Oczekuję tutaj. Oczekuję właśnie e, na rozmowę. Oczekuję.
Udało, dlaczego
Właśnie Maja nam uciekła, bo zależy nam na Mai, tak. A potem pouciekają i wiesz. Ale Karolina, to pójdziesz ze mną, nie?
nie wyobrażam z, to, to czekaj, tylko zrobię to, a macie szybciutkie jakieś pytania, czy...
Tak, tak, to to takie krótkie pytania na temat pokazu.
I dawaj szybciutko, dobra, szybciutko.
Tak? Tutaj do kamery, dobrze? O.
Dobra.
<laughs> Dobrze, to jak się pani podobał pokaz, pani Mai?
O Jezu, jakieś kolejne pytanie, już odpowiadam na nie dziesiąty raz.
<laughs> Wyobrażam sobie.
No podobał się, oczywiście, że się podobał. Ja chodzę na pokazy, z którymi się utożsamiam, które, wiesz, dzisiaj mam, e, rzadko mi się zdarza, że mogę na dany pokaz założyć rzecz, którą, e, e, która pasuje do mojego stylu. A dzisiaj jestem w Ramonesce Paprocki Brzozowskiej, dołączyłam do tego sukienkę i się świetnie czuję. Także to jest najważniejsze. Ja zawsze wybieram takie perełki dla siebie z kolekcji i jeżeli one mi pasują, to to jest idealnie.
A znalazła pani teraz w tej kolekcji taką swoją perełkę?
Jasne, taki płaszcz e, grafitowy, e, taki, pod który można założyć po prostu zwykły t-shirt i czuć się sexy.
Bo właśnie zauważyło się, że pani często się właśnie pojawia na pokazach mody, ale projektanci zazwyczaj prezentują coś na zasadzie sukienek bardzo takich wieczorowych. Nie wszyscy, ale z reguły tak jest.
Masz ładny tatuaż.
Dziękuję, bardzo mi miło. I właśnie się zastanawiałam, czy pani się utożsamia z tym, dlatego że nigdy nie widać pani w takich sukienkach wieczorowych, tylko ma pani zupełnie odmienny styl.
Czekam na ślub. Czekam na ślub. E, a tak na serio, wiesz, no ja mam swój styl, ja się nie przebieram, ja chcę się dobrze czuć, ja się bawię modą. Nie lubię krytyki mody, lubię, kiedy ulice są wolne od jakichkolwiek stereotypów i do tego zmierzam, pracuję nad tym, żeby to zmienić, żeby poprzez siebie pokazywać, że można, bo kiedy jeszcze parę lat temu, będąc na takim pokazie, przyszłabym tak jak dzisiaj ubrana, pewnie wszyscy by się ze mnie śmiali, a dzisiaj mówią, no Sablewska w odpowiednim dla siebie stylu. I to jest chyba najlepszy komplement, także wiesz, ja lubię ludzi, lubię ludzi pracujących. Paprocki Brzozowski są tego najlepszym przykładem. Jeśli mogę z ich pokazu wybrać kilka perełek dla siebie, no to to jest fenomenalne. Więc chodzę na takie pokazy, gdzie mogę to zrobić. Ale oczywiście są też takie, na których jeszcze nie byłam, więc yy, spokojnie.
Właśnie, bo da się zauważyć, że często na tego typu imprezach e, gwiazdy, celebryci właśnie ubierają te takie suknie i tak dalej, a pani właśnie zazwyczaj wygląda zupełnie odmiennie I, i właśnie to jest, ale to jest właśnie, ale to jest właśnie fajna rzecz.
To musisz ty wypowiedzieć się na ten temat.
I teraz jak pani uważa, czy więcej właśnie osób powinno iść w tym kierunku? I myśli pani, że to się, myśli pani, że to się zaczyna zmieniać, czy nadal jednak będzie ciężko przełamać ten taki stereotyp?
Wiesz co, ostatnio a propos tatuaży, zrobiłam sobie tatuaż y, po przeczytaniu y, życia Gandhiego. Żeby być zmianą w życiu, że jakby każdy z nas powinien być tą zmianą. Więc ja chcę tą zmianą być, jakkolwiek by to nie zabrzmiało. I może na moim przykładzie kilka innych osób będzie się, będzie miał większą odwagę. Także wiesz, tylko że ja jednak jestem za modą ulicy. Ja nie lubię tych przebieranek wszystkich, tych wypożyczeń ciuchów i tak dalej. No nie, nie, nie. Ale mówię, no może poprzez właśnie moją osobę coś się zmieni, coś się ruszy, coś innym pomoże. Na to gdzieś tam liczę, a ja pozostaję sobą i idę po prostu do przodu, nie obracam się.
Pani współpracowała z Mohito swojego czasu, a nie myślała pani o tym, żeby stworzyć coś tak zupełnie swojego? Bo pani tak siedzi w tej modzie i właśnie chce to zmienić. I, i może to byłby taki dobry pomysł, żeby stworzyć tak totalnie swoją linię.
Ja już ci powiem, jeszcze parę lat temu, kiedy, e, kiedy byłam w jury X Factor, to ja myślałam, że to jest ten moment. No bo jestem menadżerem już parę lat, mam swoje osiągi, mam sukcesy, pracowałam naprawdę z wielkimi gwiazdami i, i, i to były dobre efekty, co by nie gadać, nikt mi tego nie odejmie. A okazało się, że to było za wcześnie. I myślę sobie, że teraz też jest jeszcze za wcześnie na takie rzeczy. Ja chcę teraz e, kilka rzeczy zmienić, żeby móc coś pokazać, co mam w głowie, bo wydaje mi się, że e, gdyby ludzie zobaczyli to, co mam w głowie, to by, e, no to bym już w ogóle straciła przyjaciół. <laughs> No.
A takie pytanie może już poza wywiadem.
Mhm.
Taka rada od pani dla nas, pani jako reporterka. No, a no nie wiem, czy to nagrywać, czy nie.
Uwielbiam ją, uwielbiam ją.
<laughs>
Już ją lubię, naprawdę.
No właśnie widzi pani, co się ze mną dzieje. I właśnie takie pytanie mam jako od osoby, która się na tym zna i siedzi w tym całym świecie.
Bardzo dobrze.
My jesteśmy początkującymi dziennikarkami i taka jakaś mała rada od pani dla nas. W jaki sposób my mamy właśnie się spróbować wybić, wypromować? Jak, gdzie tutaj w ogóle uderzyć?
Praca, praca i jeszcze raz pokora. To są, e, to są najważniejsze cechy, które każdy człowiek powinien mieć. Jeśli to ma, to nieważne są pieniądze, nieważne jest, nieważne są znajomości, bo naprawdę można wszystko. I e, ja jestem tego najlepszym przykładem. Naprawdę jestem tego najlepszym przykładem. Tylko jedna taka moja rada, bardziej wynikająca z doświadczenia. Nie oglądamy się za tym, co mówią inni. Robimy swoje i do przodu.
No właśnie, bo to jest to, że my się z panią utożsamiamy, tak jakby pani była z Sosnowca, my jesteśmy z Rybnika i my wiemy, no już wszystko wiemy, <laughs> przyjdziemy.
I o to chodzi. Ja, ja jestem w Rybniku teraz w sobotę. Bardzo dobrze. Fantastycznie.
I właśnie to jest to, że czytając Tam pani przyszło, przeszłość i słuchając wywiadów i tak dalej, my widzimy naprawdę siebie i my jesteśmy w szoku, bo i podoba nam się pani styl.
Nawet zamiłowanie do tatuażu.
Ma, mamy zamiłowanie do tatuaży.
No widzę, ja mam coś podobny, no.
<laughs> No właśnie.
Po tej stronie, po tej, tak.
Tak. I podoba nam się właśnie pani styl ubierania i to jest właśnie takie fantastyczne, że pani sama potrafiła swoje życie zmienić. Pani pochodzi z takiego małego Sosnowca, a dzisiaj pani góruje wśród największych
Tak, tak. Co więcej, wyglądałam jak orangutan, miałam aparat na zębach, prawie zeza, e, mega nieproporcjonalne ciało e, i jeszcze opony dookoła własnej osi, jak e, potrafiłam na obiad wpierdzielać dwa sneakersy.
Bez przesady. Jak my. To tak jak my, widzi pani, my mamy księżyc w pełni, my czekamy.
Oczywiście, no. Słuchajcie, to jest najlepsza metoda, to po prostu odstawić takie rzeczy, nie solić, wtedy nie chce się słodkiego. dwadzieścia jeden dni, wszystko się zmieni.
Wyrzucam. Karolina, wyrzucamy słówki.
Naprawdę. Zaczekajcie, przepraszam, bo ja muszę cię przywitać z moją siorką.
Dobrze, okej.
Czy zaraz będzie, mam nadzieję, kontynuacja.
No, zobaczymy, czy będzie, czy nie będzie. Cześć, tak łeb wcisnąć tak na
<laughs>